Na pewno możemy zrobić bardzo, bardzo duży krok do, do tego, żeby to, to pierwsze miejsce e, praktycznie prawie było, było nasze, także, także zrobimy wszystko, żeby w, w niedzielę się do tego przybliżyć, inkasując trzy punkty e, z przeciwnikiem, który e, przyjedzie tutaj e, na pewno niesamowicie zmotywowany do tego, żeby, żeby postarać się nam cokolwiek wyrwać, bo, bo walczą o życie. Inaczej jest, jak się gra co trzy dni, inaczej się wtedy trenuje, inaczej się trenuje, jak gra się co tydzień. Wydaje mi się, że naprawdę na treningach wykonujemy bardzo dobrą pracę i, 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 i wygląda to dobrze. Ten mecz w Będzinie nie zaczął się po naszej myśli, natomiast później już to, już to wyglądało zdecydowanie lepiej i pewnie, pewnie zwycię-, zwyciężyliśmy w, w, w tamtym spotkaniu. Jeśli chodzi o, o, o to, które teraz nas czeka, to, to jesteśmy do niego, myślę, bardzo dobrze przygotowani. Kolejny tydzień bardzo dobrego treningu, ciężkiego treningu. Natomiast no, myślę, że, że siatkarsko jak najbardziej je-, jesteśmy gotowi na to, żeby, żeby zdominować zespół z Nysy i, i, i tak jak mówiłem wcześniej, trzy punkty dopisać do, do swojej, do swojego dobytku w tabeli. Dwa tygodnie takie, do których gdzieś tam się przyzwyczailiśmy, wraca, wraca Liga Mistrzów, wraca to poważne granie, to na co wszyscy tak naprawdę czekamy, to po co tak naprawdę startujemy w, w tych rozgrywkach właśnie, właśnie dla takich meczów, dla takich chwil, które, które już niedługo przed nami, także e, najpierw PlusLiga, a później, a później będziemy myśleć o, o kolejnych innych, innych rzeczach, o, o marzeniach, które gdzieś tam są w naszych głowach, tlą się e, i powoli zaczynają być coraz bardziej namacalne. Filip w tym roku nie, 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 nie gra zbyt dużo, natomiast jak, jak dostaje szansę, no to, to wiadomo, że, że moje serce jako brata się, się raduje, także fajnie było, fajnie było, że, że tak naprawdę po raz drugi w ogóle miał okazję zagrać i, i to w meczu z nami. Gdzieś tam wiadomo, że to oko, oko uciekało trochę na drugą stronę, tam bardziej zwracałem uwagę na to, co robi drugi libero niż, niż e, zazwyczaj. Wczoraj też zasiadłem przed telewizorem, mecz z Zawierciem e, prawie od deski do deski obejrzałem, także jestem bardzo szczęśliwy, że, e, że mam okazję grać, realizować się, spełniać w, w tym, co, w co kocha robić.